Wibracja dnia na wtorek, jedenastego listopad, listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to jedenastka, jedenastka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to czwórka z dziewiątką i wibracja docelowa to czwórka w księżycu malejącym. Natomiast dzisiaj, szanowni państwo, może być bardzo poważnie. Nie tylko dlatego, że mamy święto narodowe, ale my możemy być poważni, my możemy być tacy bardzo konserwatywni w jakichś tam swoich przekonaniach. I dzisiaj, szanowni państwo, jest taki dzień, że dziś będziemy mówić prawdę. I tutaj to może tak różnie z tą prawdą bywać, w sensie takim, że możemy się dowiedzieć rzeczy szczerych i prawdziwych i miłych, no i możemy dostać tą prawdą między oczy, że ktoś ci powiedzmy realnie powie, co na twój temat myśli, uważa i tak dalej. Więc, szanowni państwo, jeżeli jesteście gotowi na prawdę, to dziś podejmujcie pewne tematy. Natomiast jeżeli gdzieś tam tej gotowości nie ma, to pewnych osób, pewnych tematów po prostu dzisiaj lepiej będzie unikać. I za to mądre unikanie i za to mądre podejmowanie decyzji trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l, polecam serdecznie. Sylwester Chordecki.